Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii bez nazwy. Dzisiejszy odcinek, wydaje mi się, będzie pierwszym, który może wywołać kontrowersje lub mieszane uczucia u niektórych widzów, więc jeżeli macie z tym problem, to po prostu wyłączcie ten materiał. Będziemy rozmawiali o zamieszaniu, które zostało wywołane sztucznie przez zachodnie media i przez tweety komentujące plakaty, które trafiły do gry Cyberpunk, Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i oczywiście na stoisko C D Projektu podczas trwających kilka dni temu targów E trzy. Chodzi oczywiście o plakat reklamujący napój Mix It Up, gdzie widzimy postać transseksualną z wyraźnie zarysowanym penisem, najwyraźniej we wzwodzie. Jest bardzo duży, więc zakładam, że we wzwodzie. Wszystko rozbija się o to, że społeczność L G B T lub niektórzy reprezentanci, powiedziałbym mała wokalna część tej społeczności uważa, że jest to plakat, który wy-, wy-, wytwarza jakąś nieadekwatną wizję tego, jak wyglądają postacie społeczności L G B T. I zgadzam się z tym w stu procentach, słuchajcie, ponieważ jest to postać, która istnieje w roku dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym w wymyślonej przez C D Projekt grze, która opowiada o mrocznej przyszłości związanej z korporacyjnym rządem nad całą planetą. Więc tak, nie ma to nic wspólnego z rzeczywistością. Jest to postać, która jest przedstawiona jako bardzo seksualna, prawdopodobnie kobieta, yy, z penisem, ponieważ wiecie, dlaczego powiedziałem prawdopodobnie kobieta? Ponieważ w świecie C D Pro-, Projektu Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem kształt ciała, które zajmuje postać, którą spotykamy, nie ma nic wspólnego z jej ogólnym wyglądem i seksualnością. Jest to świat, w którym ludzie są uzależnieni lub po prostu korzystają bardzo, bardzo liberalnie z modyfikacji cybernetycznych, aby zmienić swoje ciała. Nie wierzycie? Proszę bardzo. Chcecie mi powiedzieć, że ta postać, która jest absolutnie w całości pokryta chromem, to jest człowiek, który pomalował się farbką w sprayu? Nie, to jest osoba. Prawdopodobnie może to być kobieta, mężczyzna, kto wie, może nawet chomik, który został wgrany do ciała tego androida po to, aby pokazać się na gali, która tutaj ma miejsce i po to, aby zwrócić na siebie uwagę. Tak samo jak w dzisiejszych czasach gwiazdy wykupują sobie kreacje od znanych projektantów, aby to w ich kierunku zostały skierowane światła. W świecie Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, jeżeli ma się kasę, można zrobić ze swoim ciałem absolutnie wszystko. Proszę bardzo, kolejny przykład. Koncept art pokazujący kobietę, która przygotowuje się prawdopodobnie do wyjścia. Widzimy tutaj moduł, który mieści się na jej twarzy. I co, jesteście przekonani, że jej głowa to jest dalej biologiczny twór, że to ciało, które tu widzicie, na którym bardzo wyraźnie widać fragmenty szczelin panelowych, to jest ciało człowieka? Dlaczego ktoś zakłada, że w ciele, które widzimy tutaj, siedzi świadomość kobiety?
Nie ma to absolutnie znaczenia w świecie i w realiach cyberpunka. Co więcej, osoba, która jest pokazana tutaj na tym plakacie, może mieć tutaj moduł, który sobie wymienia w chwilach, kiedy ma ochotę na kobietę, na mężczyznę, nie wiem, na, na podgrzanego melona. Nie ma to znaczenia. Tak jak mówiłem, jeżeli wam się ten odcinek nie podoba, po prostu go wyłączcie. Wkurzają mnie niesamowicie osoby, które próbują wpływać na wizję twórców, niezależnie od tego, czy to jest książka, czy to jest film, czy to jest muzyka, czy to jest yy, gra. C D Projekt ma pełne prawo stworzyć tytuł z fabularną wizją świata, yy, która się łączy koncepcyjnie z oryginalnym Cyberpunkiem dwa tysiące dwadzieścia, ale jest jego rozwinięciem. Proszę bardzo, patrzymy dalej. Czy uważacie, że ten gościu ma dwoje oczu? Czy on w ogóle musi mieć oczy jako ta istota? Czy on jest jeszcze człowiekiem? Skąd w ogóle biorą się takie pomysły, że w świecie cyberpunka rasa, płeć, kolor skóry ma jakiekolwiek znaczenie? Jest to absolut, świat, który jest absolutnie wyzwolony z tego typu koncepcji i ludzie, którzy się uzależniają od modyfikacji, oczywiście są spychani na margines społeczeństwa, tak jak ta grupa przestępcza, która handluje technologią i modyfikuje się nadmiernie, wierząc w to, że te modyfikacje są po prostu zbawieniem dla ludzkości. Ale osoby wykorzystywane w reklamach, niezależnie od tego, w jaki sposób są przedstawione, zawsze są przystosowane do grupy odbiorców. Dlatego jeżeli oglądacie reklamy internetowe w telewizji czy w internecie, macie do czynienia z bardzo atrakcyjnymi osobami, które sprzedają produkty, tak? Niezależnie czy to są kobiety, mężczyźni, czy jest to dezodorant Axe, czy jest to y, Old Spice, czy jest to kosiarka Stihl, zawsze mamy jakąś ładną osobę, jakąś, jakiś, jakiś ładny y, obiekt, który trzyma to. Jest to uprzedmiotowienie, które ma miejsce zarówno w dzisiejszych czasach w reklamach, jak i jest posunięte o krok dalej w przyszłości, którą zwizualizował sobie C D Projekt, tworząc właśnie świat cyberpunka. I twierdzenie, że, <laughs> że po prostu jest to, jest to jakieś, jakiegoś rodzaju nadużycie, że jest to jakiegoś rodzaju działanie, które ma zaszkodzić społecznościom, nie wiem, L G B T, czy osobom, które nie klasyfikują siebie jako, nie wiem, mężczyzna, kobieta, jest po prostu absurdalne. Może po prostu jeszcze cofniemy się w czasie i, nie wiem, zaczniemy modyfikować książki czy historie, które już powstały, żeby były bardziej przyjazne nowemu porządkowi świata, który jest tworzony. Wszystko ma swoje miejsce, wszystko ma swoje miejsce na tym świecie tak długo, jak nie próbujecie tego na siłę wepchnąć drugiej osobie. Jak nie próbujecie w jakiś sposób, nie wiem, Dobrym przykładem jest religia. Słuchajcie, nawet ostatnio rozmawiałem ze znajomym, że sorry za porównanie, jeżeli ktoś się urazi, to po prostu unsubscribe my, mój kanał i, i spadajcie. Religia jest jak penis. Każdy mężczyzna ma penisa. I to nie jest problem, że każdy mężczyzna, mężczyzna ma penisa. Problemem jest to, jeżeli każdy mężczyzna by zaczął chodzić i pokazywać tego penisa wszystkim, chwaląc się, patrz jakiego mam penisa, a jeszcze większym problemem by było, gdyby każdy mężczyzna lub jakikolwiek mężczyzna próbował chodzić i na siłę wcisnąć tego penisa innej osobie. Więc jeżeli macie coś, co was kręci, jeżeli macie coś, co, czymś, z czym się identyfikujecie, to nie znaczy, że musicie to nakładać na cały świat, który was otacza. I wiem, że tego typu materiał może sprawić, że stracę wielu subskrybentów, ale powiem szczerze, taki mam punkt widzenia i jeżeli komuś się to nie podoba, to niech nie ogląda moich materiałów, ponieważ uważam, że twórca, który tworzy jakiegoś rodzaju zawartość, ma pełne prawo do kreowania tego według własnej pieprzonej wizji. I mamy tutaj wywiad, który oczywiście jest z, ze strony Polygon, do której macie link, z Kasią Redusiak, która jest twórcą tego artworku. Przejdę tutaj specjalnie na Reddit, ponieważ mam tutaj ładnie to wszystko skondensowane, żeby to omówić. Słuchajcie, więc mamy tutaj pytanie, dlaczego model transseksualny jest użyty w tej konkretnej reklamie? No i Kasia odpowiada, według mnie ta osoba jest sexy. No słuchajcie, jeżeli spojrzycie na ten konkretny obrazek, to nie powiecie mi, że niezależnie od tego, czy ma penisa w kroczu, czy nie, sama sylwetka tej postaci jest narysowana hiperseksualnie. Ma y, bardzo ładną buzię, ma bardzo ładną twarz, jest wszystko bardzo ładnie proporcjonalnie narysowane. Więc jest to jak najbardziej rysunek, który przedstawia osobę, która jest sexy, niezależnie od tego, czy wam się podoba moduł, który ma między nogami, czy nie. I Kasia mówi, że podoba mi się sposób, w jaki ta osoba wygląda, aczkolwiek ten model jest użyty dlatego, że ma piękne ciało ze względu na, jak to się mówi, motywy korporacyjne, tak? Jest wyświetlony jako przedmiot i ta część wykorzystania tego modelu jest zła. To jest to, o czym mówiłem, tak? Kasia mówi, że w świecie cyberpunka jest bardzo wiele różnych ludzi, którzy nie, identy- nie identyfikują się z płcią. Jest to bardzo gru- duża grupa, która posiada sporo, bardzo dużą y, siłę zakupową, więc megakorporacje wykorzystują to, aby sprzedawać im drinki, tak? Więc tu jest to, o czym mówiłem wcześniej, że mamy tu podobne podejście do hiperseksualizacji reklamy, która jest obecna w dzisiejszych czasach. No sorry, ale patrzenie na ładne, atrakcyjne, sexy osoby w reklamach sprawia, że no po prostu miło się na to patrzy, tak? Ludzie lubią patrzeć na ładne rzeczy.
I w roku dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym, biorąc pod uwagę, jak bardzo ludzie modyfikują swoje ciała i jak te modyfikacje są dostępne, jestem przekonana, że ludzie łączą i mieszają różne elementy, które im się podobają i w zależności od tego, na co mają ochotę. I tutaj mamy osobę właśnie, tak jak mówiłem, z tego artworku, gdzie ten moduł to jest moduł, który tutaj widzimy, ale nie znaczy, że nie, że nie może sobie ta osoba y, przyłączyć modułu, na którym będzie miała kozią bródkę i, nie wiem, i wąsa, tak? To jest element, to jest fragment taki jak nakładka na pada, którą możemy założyć i mamy je różne. Nie dopisujmy do tego żadnej filozofii. I tutaj oczywiście piszę, że całe, samo społeczeństwo cyberpunka jest otwarte na wiele różnych y, relacji. I e, oczywiście gracz będzie widział tego typu, to czy gracz będzie postrzegał tego typu reklamy jako dobre czy złe, nie jest zależne od twórców. Twórcy mają pewną wizję, którą przedstawiają. Ktoś może oglądać Black Mirror i nie być w stanie obejrzeć tego serialu, <laughs> ponieważ są tam pokazane najmroczniejsze aspekty ludzkiej, ludzkiej psychiki, ludzkiego sposobu zachowania. I ktoś może nie być w stanie pogodzić się z tym, że ludzie potrafią być lub zmierzają w kierunku, który pokazuje Black Mirror. Tak jak ktoś może mieć problem z tym, że świat przedstawiony w Cyberpunku zmierza w kierunku, który, który osiągnął po pięćdziesięciu kilku latach od, od roku dwa tysiące dwudziestego, kiedy dzieje się oryginalny, wiadomo, kiedy ma miejsce oryginalna linia czasu gry R P G Cyberpunk dwa tysiące dwadzieścia. Więc idziemy dalej, słuchajcie. Cyberpunk to, dystop-, to przyszłość dystopijna, gdzie megakorporacje dyktują wszystko. Próbują z jak największym sukcesem, z jak największą sprawnością wpływać na ludzkie życie. Dostarczają produkty prosto do ich gardeł. Tak? Mamy tutaj stworzone bardzo agresywne systemy reklamy, które wykorzystują, nad, nadużywają potrzebu, potrzeb instynktów wielu ludzi. Hiperseksu-, hiperseksualizacja jest obecna wszędzie w tym świecie i reklamy są przykładem właśnie takiej hiperseksualizacji kobiet, mężczyzn i ludzi, którzy znajdują się między tymi dwoma biologicznymi płciami. Więc naprawdę, jeżeli ktoś widząc coś takiego zarzuca C D Projektowi, że, że w jakiś sposób chcą atakować społeczność, która ma swoją tożsamość, to, to dla mnie to jest po prostu idiota. Dla mnie to jest idiota, który nie potrafi pojąć czegoś takiego jak, jak, jak to się mówi, mm, um, pacta poetica czy coś w tym stylu. Chodzi mi tutaj o licencję artysty, licencję twórcy, który y, tworząc na przykład wiersz może tworzyć słowa, które nie istnieją. Więc może, jeżeli coś mówię źle, mnie poprawcie, ale według mnie C D Projekt ma pełne prawo stworzyć ten plakat i wiele innych bardziej agresywnych, ponieważ to jest świat, który oni tworzą od początku do końca. Ich zadaniem, ich celem, ich funkcją nie jest, nie wiem, klękanie czy chylenie się przed wymogami obecnego społeczeństwa. Ich zadaniem jest stworzenie produktu, w którym my gracze będziemy grali i w którym my, w którym my gracze zobaczymy wizję przyszłości, którą C D Projekt rozwinął nie na podstawie dzisiejszych realiów, nie na podstawie dzisiejszego świata, tylko na podstawie zmyślonego systemu R P G Cyberpunk dwa tysiące dwadzieścia. To jest świat, który pokazuje ludzi, którzy wyglądają realnie, pokazuje relacje, którzy wygl-, które wyglądają realnie, ale absolutnie każdy element tego świata jest zbudowany na fikcji, która czerpie z pewnych, powiedziałbym, trendów, które możemy zobaczyć w naszym społeczeństwie, w naszej technologii, ale zanim... To jest troszeczkę tak, jakby ktoś, kto oglądał Powrót do przyszłości, był zawiedziony, że w dwa tysiące piętnastym roku nie mieliśmy deskolotek i latających samolot-, latających samochodów. Weźcie się wszyscy, którzy macie z tym problem, pierdolnijcie w głowę i zanim zaczniecie wydawać oceny czy sądy na temat jednego fragmentu, jednego zdjęcia na temat tego produktu, poczekajcie, aż ta gra wyjdzie i w nią zagrajcie. Wtedy będziecie mogli powiedzieć, czy ta gra w sposób fikcyjny przedstawia, nie wiem, osoby, które, które, nie wiem, w jakiś sposób zostały zranione. To tak jakbyście, nie wiem, oglądali kinowe uniwersum Marvela i mieli problem, że, nie wiem, kto tam jest tym, Falcon dostał tarczę Kapitana Ameryki. Był czarnoskóry Kapitan Ameryka w komiksach. Więc sprawdźcie fakty, zanim zaczniecie się dopierdzielać do gry, która zapowiada się na, je-, za-, na jedną z najlepszych produkcji przyszłego roku. Na grę, która po raz kolejny pokaże innym deweloperom, innym wydawcom, innym twórcom, jak to jest szanować grę gracza, jak to jest tworzyć grę bez kompromisów, z dorosłymi temat-, z dorosłą tematyką i z tym wszystkim, co sprawia, że pokochaliśmy Wiedźmina Trójkę. I oczywiście zachęcam Was do wpadnięcia na Discorda, do rozmowy, ym, na ten temat. Będziemy tam w grupie stu pięćdziesięciu osób już prawie, więc jest nas tam naprawdę sporo. Bardzo dziękuję Wam wszystkim za komentarze. Czekam na Wasze opinie pod tym konkretnym, e, materiałem na temat tej całej zadymy, która dzieje się na zachodzie. Co myślicie na ten temat, bo Myślę, że powinniśmy po prostu być realistami. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem jest dziełem fikcji. Jest dziełem fikcji, które ma pełne prawo działać w dowolnych realiach, jakie sobie stworzy. Jeżeli będą tam gadające świnie z karabinami na plecach, to mam nadzieję, że PETA nagle nie zacznie tworzyć plakatów, które uprzedmiotawiają zwierzę jako mobilną platformę bojową. Tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam Was na mój kanał, zapraszam Was na Discord. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i życzę Wam chłodnych dni. Cześć.